Halo, halo, witam wszystkich przeserdecznie w trzecim odcinku z Need for Speed Heat. E, a dzisiaj, jak widzicie, wracamy sobie do rozgrywki.
Jakoś się trzyma.
Po ostatnim odcinku, e, czyli w drugim, bo dojechałem po prostu tylko do e, garażu, potem nie grałem w tą grę w sumie przez dłuższy czas. E, pierwszy odcinek miał mega pozytywne, e, pozytywny odbiór, natomiast drugi odcinek dopiero zaczyna rosnąć siłę, bo ja nagrywam to po prostu na zapas odcinki z Need for Speed, także komentarze do jakichś tam wydarzeń będą po prostu dalej. Na razie musimy sobie zostawić ten samochód w takim postaci, jaki jesteśmy. Chyba że sobie spersonalizujemy pod względem nadwozie. Tutaj chyba nic nie zmieniamy. Chyba że spoiler jakiś. To za duże. Nie pasuje, nie pasuje. No nie pasuje do tego auta taki spoiler. Według mnie. No klasyczny Mustang. Maskownica. E, taki sobie zostawimy. No to też nie za bardzo pasuje. Za bardzo w stylu off-road. Także na razie sobie po prostu pojedziemy. Ewentualnie jeszcze sobie zmienimy lakier. Eee, kolor lakieru. Eee, połysk metalicznych. Eee, sobie. Matowy mi się podoba, ale chciałem chrom i kolor czarny. Zapisujemy zmiany. Wybierz. Idziemy sobie na wyścig jakiś.
Na twoim miejscu wyjechałabym na miasto nocą. Kasę na ulepszenia dostaniesz, budując swoją reputację.
Musimy dalej naszą reputację tutaj zdobywać. Zobaczymy. No ładnie się prezentuje w kolorze czarnym Mustang. Ja niestety nie będę miał dostępu do wineli, które są dostępne online, ze względu na to, że mam pożyczone konto. Także musicie mi, że tak powiem, wybaczyć.
Słyszałam, że przerabiasz swoją brykę. No,
Znów.
chodzisz.
Inaczej by mnie tu nie było.
Wiesz, jak chcesz się dostać do ligi, to nie zrobisz tego w pojedynkę.
Z tego, co słyszałem, ty też nie.
O tym właśnie chciałam pogadać. Myślę, że możemy pomóc sobie nawzajem.
Szybki tuning.
Założyć ekipę, chyba że masz lepsze oferty na stole.
Właściwie to mnóstwo.
Przestań! To jak? Co ty na to?
Ja na to dobra.
No dobra, lecimy na, na mapę. I tak, tu mamy, ale widzę zablokowany, wymaga poziomu reputacji numer siedem. Zamknięte, więc sobie pojedziemy tak, tu sobie wyjedziemy na wyścig. Coś mamy blisko, żeby się szybko tra- szybką trasę.
Super!
Nie.
Dobra, jeśli mamy się zacząć wspinać w hierarchii, musimy sobie załatwić wyścig przeciwko innej ekipie. Pamiętasz Kenego?
To dupka, z którym ścigałem się pierwszej nocy?
Dobra, jedziemy.
Jego ekipa, Speed Boys, prosi się o łomot. Uruchomię swoje kontakty, ale ty musisz pokazać, że warto się z tobą ścigać.
Speed Boysy się, no wiadomo.
Zdobądź zaproszenie.
Mustang.
Wtedy będziemy mieć szansę zabłysnąć.
Musimy zdobyć też trochę hajsu.
Hej, organizuję wyścig treningowy. Wchodzisz w to? Pewnie. To daj mi namiary.
Elegancko.
Zaraz to zrobię. Spotkamy się w centrum.
Lubię model jazdy tej, tego Need for Speeda. E, weszła nowa aktualizacja, ja ją pobrałem, e, która powoduje troszeczkę to, że osoby, które chcą, że tak powiem, przeoszczędzić kupując konta na Allegro z tą grą, mogą sobie zablokować dostęp do gry na dwadzieścia cztery godziny. No taka, taka, taki urok E A. E, ja mam pożyczone konto od znajomego, więc e, no wiadomo, tu wiadomo, że aktywacje nie są przekraczane. A poza tym ja w tą grę gram praktycznie, no mówię, weekendami, nagrywam na zapas, żebyście mieli materiał. Eee, co jeszcze chciałem powiedzieć? Ogólnie rzecz ujmując, myślę, że dzisiaj nagram dużo odcinków, więc musicie mi wybaczyć, że po prostu e, nie będę odpowiadał na przykład na komentarze czy coś e, w kolejnych odcinkach, tylko na przykład za dwa, trzy odcinki. E, no bo wiecie, no to troszeczkę jednak e, mniej ułatwia życie, wam ułatwia życie, że macie odcinek codziennie, e, gdyż ja pracuję na co dzień e, cały czas praktycznie na rano. Wiadomo, popołudniami trzeba jeszcze uzupełnić, nie wiem, jakieś e, lodówkę, czy coś w ten desen. Więc wiecie, no to jest takie na porządku dziennym życie. E, bo oprócz YouTube'a, no po prostu no, są obowiązki, które musimy, że tak powiem, e, robić. A poza tym chciałbym też dla was zrobić live'y, no. Chciałbym wrócić na przykład do regularnego streamowania. Cały czas z tym walczę i się powtarzam, regularne streamy i tak dalej. No ale po prostu czasami człowiekowi się aż nie chce. Po prostu przychodzi z ryty z roboty, myśli tylko położyć się, ewentualnie pojechać na zakupy i się położyć. Więc wiecie. Jedziemy. Ale pięknie on chodzi, jak się dodaje gazu. To nitro naprawdę nic nie daje. Fordzik Mustang. No i gdzie się B M-ką pchasz?
Jedziemy. Troszeczkę ten wyścig taki, no nie uliczny bym powiedział, bo bardziej, e, bardziej chodnikowy. Ale jak, jak tak chcą, to tak mają. Nie wiem, dość fajnie mi się tą furką jeździ. Nie wiem, jak wy macie odczucia, ale ja lubię jeździć Mustangiem. Zobaczymy. No na razie jeszcze nie mam nawet hajsu, żeby, e, żeby tak po prawdzie jakiś lepszy samochód sobie, lepszą furkę ogarnąć, e, żeby ją dopakować. E, a na pewno to będziemy robić w niedalekiej przyszłości. Co to będzie za furka, jeszcze nie wiem. Na pewno chodzi mi po głowie Mustang z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Hmm, po prostu lubię ten, ten model. Ogólnie bardzo lubię Mustangi. E, miałem okazję jeździć e, takim Mustangiem, może nie na co dzień, ale miałem możliwość je jeździć. E, więc wiem, że samochód jest naprawdę mega. Jeszcze mnie tutaj radiowóz. Elegancko. Tutaj troszeczkę jest też gównianie, że musisz od razu całe nitro zużyć. Pozostało pięćset metrów. No co za... Nie ma to jak możliwe, że... Troszeczkę jednak trzeba spierdzielać przed policją. Ciekawe, czy jak, czy jak wrócę do garażu... Aha. Troszeczkę takie... Będzie ciężko, będziemy się bawić z policją. Dość ich jest tutaj. Lecimy.
Podejrzany pojazd po prostu wyparował.
Tak się robi policja w ciula.
Chyba chce się bawić w chowanego. Znaleźć go.
Udało się. Bo... Uważaj, jest jeszcze jakaś obława na mnie. Dobra, szukamy dalej wyścigów. Mamy poziom czwarty, gdzie do, do poziomu siódmego. Jak tu mamy tak, tu wyścig mamy zrobiony, tu mamy zrobiony. Tu jeszcze chyba nawet nie mamy możliwości jakichś innych wyścigów. Więc chyba wrócimy po prostu do... Po prostu do warsztatu. O, chyba dzień się zrobił. Dobra, pojedziemy. Trzeba troszeczkę hajsiwa załatwić. Wiadomo.
Wstrzymujemy pościg. Tym razem kierowca się wymknął.
Cholera, jak nie będziemy szukać, to go nie znajdziemy.
Zobaczymy, jaki będzie poziom na zawodach. Bo to będą nasze pierwsze dni, e, zawody w dzień. Wiem, że na pewno dużo hajsu idzie na nie, za nie zdobyć. Dużo więcej niż za nocne. E, ale zobaczymy. Przekonamy się na własnej e, skórze, że tak powiem. E, no i chciałbym, żebyście mi też e, napisali, nie wiem, wiadomości prywatnej, e, na fanpage'u, cokolwiek. E, po prostu ile minut chcecie, żeby trwały odcinki z Need for Speeda? Ile chcecie, żeby trwały odcinki z Need for Speeda? No, to jest to, co chciałem się dowiedzieć, co mi wyparowało z głowy, teraz mi się przypomniało i mówię zaraz o tym. Zobaczymy. Aha, jest super, jadę tam, ale jest dalej noc. Nie ma to jak bugi w tej grze. Muszę się wrócić. Powiedzcie, że tutaj trzeba skoczyć jakoś. Zniszczyć billboard.
Aj, nie da rady. Jedziemy. Elegancko, jedziemy. Gaz do dechy. Tu się też nie da. Że nie wiem, co mam tutaj zrobić zbytnio. Może jakiś potem się coś, że tak powiem, wyjaśni. Ja już nie za bardzo mogę uderzać tym autkiem, bo za chwilę szpachla przewyższy wartość auta. Naprawione. Wchodzimy szybko, elegancko.
Nieźle jak na początkującego. Tak trzymaj.
Kontynuujemy, dostępne nowe samochody i ojej. Civic Type R. No ja trochę nie za bardzo widzę, ile mam pieniążków. Przez podgląd.
Właź! Rozgość się. Potrzebujesz czegoś?
Zobaczymy, czy jak z osiągami, co możemy zmienić. Nie za bardzo, nie, nie mamy hajsiwa zbytnio. Mamy pięć aut? A, bo dostaliśmy. Właśnie, bo tutaj się dostaje gry, y, te. Dostaje się samochodziki. Za darmo. I tak, Lancer Evo. Albo Lancer Evo, tylko mi się bardziej chyba podoba w tym... W tym zielonym. Więc może sobie teraz weźmiemy ten. Mitsubishi. Osiągi. Nitro jest wyposażony. Ten ma sto trzydzieści dwa, a mój Mustang ma sto trzydzieści trzy. Hmm. Może jednak dalej moim Mustangiem pojeździmy. Mustangiem. Idziemy w dzień.
Zbierze, zbierzemy kasę i zrobimy sobie własną furkę. Może nie będziemy korzystać z gotowców. Najbliżej widzę z tego wszystkiego mam to i mam... Dobra. Elegancko jedziemy. Było blisko. <laughs> Ogólnie fajnie by było mieć tu B M eczkę. B M W by było na propsie. O. Policaje. Nie za bardzo mi się uśmiecha z nimi teraz walczyć. My jedziemy. Tor wyścigowy. Startujemy. No, no, no. Chociaż trochę obrysowany jest, nie powiem, że nie. No a z tym Civiciem się ścigamy w nocy znowu. Pontiaczek. Rozpędzamy. Elegancko. Skupiamy się na wyścigu, żeby to wygrać. Pierwsze miejsce nas interesuje. Elegancko. Dajemy radę. Czadu, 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 dajesz! Gaz, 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 gaz. Gnasz go.
To jest dopiero pierwsze okrążenie. Drugie okrążenie zaczynamy. I myślę, że będzie spoko. W ogóle w mojej głowie się chory pomysł zrobił. Zrodził się. Co powiecie na to, że oczywiście jak fundusze mi pozwolą na to, żebyśmy kupili B M W E czterdzieści sześć, ale nie w grze. I to wszystko by było robione w realu normalnie. Kupić B M K, zrobić ją, nie wiem, w jakimś fajnym stylu, fajny tuning, cokolwiek. Żeby wam pokazać troszeczkę też moje umiejętności w życiu normalnym, czyli realnym. E, gdyż ogólnie ja jestem z wykształcenia mechanikiem samochodowym, e, więc myślę, że to by było fajną opcją. Napiszcie mi też w komentarzach, czytam codziennie. Także odpowiadam też dosyć szybko. No wiadomo, jak jestem w pracy, no to nie, nie za bardzo, ale w innym przypadku jestem jak najbardziej do dyspozycji. E, a ja wam powiem tylko tyle, że e, skończymy ten wyścig, e, zakończymy ten odcinek, zacznę następny. Sobie od razu nagrywać, żebyście mieli. E, w ramach tego, że wczoraj nie było materiału, e, dostaniecie dzisiaj dwa materiały. To macie gwarantowane. Jeden wleci za chwilę, e, drugi wleci wieczorem, może koło dziesiątej. Także mam nadzieję, że będzie się wam to podobało. Będziecie mnie oglądać, moją serię na, z Need for Speed'a Heata. E, wiem, że graficznie ona jest dosyć słaba u mnie, ale wiecie, komputer... E, grafika już pomału po prostu się starzeje i nie jest już w stanie obsłużyć wszystkiego na full detalach. Ale jak widzicie, wygraliśmy wyścig, nasz pierwszy w d-, z dniowych. Zarobiliśmy dziesięć tysięcy, więc dosyć fajna sprawa. Także to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę mile widziana. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!